Nie ulega wątpliwości, że syn profesora Webba może okazać się ważnym ogniwem. Jeżeli jego ojciec zgłębił tajemnicę kultu Cthulhu, to istnieje spora szansa, że syn zachował dokumentację jego badań. Zdeterminowany, by go odnaleźć, pełen optymizmu, udajesz się w podróż do Londynu. Odnalezienie Artura Webba, syna profesora Williama Channinga, okazuje się dość proste. Jako że poszedł w ślady ojca, znanego z podróży na Islandię i Grenlandię, badacza runicznych inskrypcji, których na nieszczęście nigdy nie odnalazł, obecnie jest znanym antropologiem z Uniwersytetu w Oksfordzie. Webb przyjmuje cię dość chłodno. Kiedy jednak pokazujesz mu, co odziedziczyłeś po ciotecznym dziadku, nie kryje fascynacji. Nie poświęca wiele uwagi rękopisowi ani wycinkom z gazet, za to z zachwytem kontempluje gliniany relief. Mimochodem zauważasz, że wnętrze jego biura zdobią dzieła sztuki świadczące o kontakcie z tak zwanym kultem Cthulhu. Reprodukcje okropnego mątwowatego smoka występują tu wielokrotnie, szczególnie w formie rysunków i obrazów.
To dzieło oddanego sługi wielkiego Cthulhu.
Mówi zafascynowany, studiując płaskorzeźbę Wilcoxa. Relacjonujesz mu swoje dotychczasowe wysiłki śledcze, a on z miejsca proponuje, byś towarzyszył mu w wyprawie na Grenlandię, którą właśnie organizuje. Razem mielibyście wyruszyć na poszukiwania pewnego prymitywnego plemienia Eskimosów, przypuszczalnie oddających cześć pradawnemu bóstwu. Propozycja Webba wydaje ci się kusząca, jednak pobrzmiewający w jego głosie obsesyjny, fanatyczny ton przyprawia cię o skurcz żołądka. Musisz zdecydować, dokąd udasz się w następnej kolejności. Jeżeli chcesz dołączyć do ekspedycji profesora Webba na Grenlandię, przejdź do paragrafu 92. Jeżeli wolisz przerwać podróż po Europie i wrócić do domu, zrób to w paragrafie 20.